Cześć, witajcie. Witam Was serdecznie. Dzisiaj zrobimy cięcie na muskacie Blue. Przestało padać, wreszcie można wyjść do ogrodu. I tutaj już rozpocząłem. Jeden krzew jest przycięty, a kolejne jeszcze będą do zrobienia. Tu jest jeden krzew. Widzicie, bardzo mocno rośnie. Ze starego krzewu sporo tych łóz wyrasta. I tutaj mamy jeszcze dwa krzewy obok. I zaraz Wam pokażę, co z tego można zrobić. Może zaczniemy od tego krzewu. Co wykorzystamy? No mamy sekator, wiadomo, i zszywacz ogrodowy. To jest bardzo przydatne urządzenie. Zademonstruję może na tym krzewie, gdzie już są łozy przycięte. Do rusztowania mocujemy w ten sposób. Ciach. Oczywiście to jest przydatne przy większej ilości krzewów. Można wykorzystać do tego jakiś drucik taki powlekany, delikatnie przywiązać, czy sznurek. Ja już zaopatrzyłem się w taki zszywacz. Tu jest w zbiorniczku taśma, zszywki są ładowane w tym miejscu i wykorzystujemy do zszywania tej łozy. To bardzo przyspiesza pracę. Przejdę do drugiego krzewu. Co tu możemy zrobić? Na pewno nie zostawię tak nisko tej łozy, czyli ona będzie do usunięcia. Ta łoza. Tutaj chętnie bym z tego starego pnia coś wyprowadził. I tu widzę bardzo fajną łozę tą. Ewentualnie ta jest z tyłu, to może tak, tu jest strona, przy aparacie jest strona wschodnia, strona południowo-wschodnia, także może zostawimy tą łozę, a cały tył usuniemy. O, to usuniemy. Tak samo tutaj z tyłu. I tutaj trzeba mieć na uwadze, żeby nie zachodzić za bardzo na tą łozę. Możemy ją tutaj przyciąć. Troszeczkę tu ją puścimy w tym kierunku. Czyli tak, cięcie może tu. O. Mamy ją uwolnioną. Przyginam teraz tutaj do tej za daleko. Pyk, tu i zszycie do rusztowania. Raz, dwa, trzy i mamy gotowe. I teraz z każdego pąka powinny wyrosnąć świeże łozy, z których będą owoce. Przechodzę do dalszej części. Tą stronę chcę usunąć całą. Tutaj jest sporo tych przyrostów i to nam tutaj zbytnio zagęszcza. Także tak, tutaj utniemy całą część. Tak. I usuwamy, żeby zrobić sobie miejsce.
I znowu patrzymy, gdzie mamy jakąś fajną, mocną łozę. Tu jest łoza, jest też tu jest gruba. Ta się odchyla w tamtą stronę, także tej na pewno nie użyjemy. Użyję tej łozy, ten cały przód tu wytnę, a tą łozę sięgnę do rusztowania. Czyli tak, tniemy w tym miejscu. Ciach, tu się później wyczyścimy rusztowanie z tego, ale w tej chwili tylko krótkie cięcie. Tak. I mamy tą łozę uwolnioną. Zaginam. Zaginam tutaj i zszywamy do rusztowania. O, i mamy w ten sposób tutaj przypięte. Tutaj czopek zastępczy. 1, 2, w razie gdyby coś się stało i na owocowanie na przyszły rok. I wycinamy tą łozę. Oczyszczamy. I tak jak widzicie, tu mamy usunięty starą część krzewu. Prawdopodobnie gdzieś tutaj wybiję łozy z uśpionych plonków, ale to nam nie przeszkadza w tej chwili. Tutaj mamy puszczoną jedną łozę, drugą i na tamtym krzewie tak samo. I efekt końcowy. Pierwszy krzew. Tu jest drugi, łozy troszkę na siebie zachodzą. W ten sposób. I trzeci krzew. Widzicie, mocne cięcie. Pojedyncze łozy zostały. No i to by było na tyle. W ten sposób można ciąć. Jeżeli komuś się to przyda, będę się cieszył. Jeżeli Wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie. Do następnego razu. Cześć, do usłyszenia.